Hej, cześć, siemanko, z tej strony V C R, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars i dzisiaj sobie wchodzę na gierkę. Myślę, zrobię sobie kluczyk na Solo Showdown. Wchodzę, patrzę, co to za dziwne skrzynki, co to za dziwne power cuby. So myślę, aha, coś się stało, coś się stało. Ale okej, już wam wyjaśniam. Supercell dzisiaj świętuje Festiwal Księżyca, więc dlatego właśnie e, dali takie skrzynki z Księżycem i Power Cuby też chyba w kształcie e, Księżyca. Więc w dzisiejszym odcinku zagramy sobie Duo Showdown. Wiem, ostatnio gram coraz więcej te, gram tego trybu e, na odcinkach, no ale wiecie, wy lubicie, ja wiem o tym, no to gram, nie? Okej, dobra, pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować ten kanał, jeśli materiał wam się spodoba, no to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, a my lecimy. Komu się podoba, to niech napisze w komentarzu, żeby... Napiszę, czy mogliby takie coś zostawić, bo mi w sumie nawet to pasuje. Mi nawet w sumie to pasuje. Okej. K P A, K P A, K P A. Okej. Teraz V C R to zabije. E, mam Rosę w teamie. Także super. Super ekstra. No te skrzyneczki, powiem wam, wyglądają fantastico. Fantastico. Dobra, trzy P R Cube, trzy księżycowe P R Cube. Ale spokojnie, słuchajcie, one są takie same jak normalne. Także wiecie, to nie jest jakiś... To nie są jakieś naspidowane P R Cube, tylko to są zwyczajne P R Cubesy. Aha, Rosa brońże mnie, kurde. I podniosła za mnie Power Cube'a. Hmm. Podniosła za mnie Power Cube'a. Dobra, nieważne. Myślałem, że mnie Rosa obroni. A to Poco teraz będzie denerwować. W sumie też bym sobie zagrał Poco, bo Poco jest fajne. Przecież Poco jest spoko, tak? Poco jest spoko, tak? Okej. Dobra. Let's go. Tak. Mecha Bo. Najlepszy. Jezu, ale mnie to Poco irytuje. Naprawdę to Poco mnie irytuje. No kurde, patrzcie, nic nie mogę zrobić. No, dobra. E, wychodzimy w tym momencie na zero. Tak jest. zero, zero, zero. Ale Rosa tutaj, no w ogóle Rosa. W ogóle Rosa. Przecież ona jest fajna gdzie indziej, no. Na jakiegoś heista, na Probala, nie na solo showdown, kurde. Nie lubię, no. Dobra. Let's go. E, aha, teraz nam dało tika. No super ekstra. No super ekstra V C R. Normalnie jesteś zarąbisty. Normalnie jesteś zarąbisty. Patrzcie, jak tutaj pięknie jest. A sobie screena zrobiłem. Nie, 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 no, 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 ja lubię spajki. Ja lubię spajki. Znowu jest tutaj Poco w teamie. Okej, dobra. V C R, jak ty uderzasz? Patrzcie, ja w ogóle do krzaków wchodzę, nie sprawdzam sobie tych krzaków. Lecimy dalej.
Dobra. O! Moje celowanie to jest po prostu koszmar. I zaraz nas wezmą z dwóch stron, co mi się kompletnie nie podoba. Okej, dobra. To jest Spike, więc zaraz go zaatakujemy. siedemdziesiąt pięć H P mu zostało. No dlaczego ten Tick tam nie bombarduje ich, no? Kurde. Tiku. Tiku, tiku, tiku. Tiku, tiku, daj. Aha. Dobra, leży. Dobra. O, ale go V C R załatwił. Mistrzostwo świata. Czy, czy czasem tam gdzieś Power Cube nie leży? Jest, właśnie, bo gram na nowym Star Powerze, który zatrzymuje przeciwnika. Patrz, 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 jak ten Colt wściekły po prostu wyleciał. No nie, prawie go porobiłem, ale Tick go porobi. Nie, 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 nie. Serio, serio, serio. O mój Boże. Jak go porobił Colt. Przecież to jest, no, niesamowite. Dobra, let's go. Let's go, party. Dobra, teraz mam Leona. Dobra, jest lepiej już. Dobra, bij sobie to. Ja sobie idę na górę, bo tu widziałem Power Cube'a gdzieś. O właśnie, o tak, V C R. Ten Power Cube'ek, o, podniosłem go, zarąbiście. Let's go. Teraz będą kolejne Power Cube'y. Tu chyba nic nie będzie w tych krzakach. Dobra, super. Dobra, Jessie, uciekaj. Wow, ja go minąłem. Tą kulę energii przez, zadaną przez Jessie. Jessie, hello. Jessie, hello. Dobra, jedziemy tą szelkę. Jedziemy. Nie gadamy. Mój ziomek tam jest? E, podszedłem tutaj, ale się boję. Troszkę się cykam. Dobra, tutaj sprawdzimy szybko krzaki. Lecimy z koksiurem. E, gdzie jest mój ziomek z teamu? No przecież to jest... Mm, to jest niemożliwe. No gdzie on poszedł? Aha, ten turret, nowy Star Power do Jessie. Ja ją jakoś zabiję. Jeszcze nie wiem jak, ale ją zabiję. Patrz, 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 patrz. O, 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 właśnie o to chodziło. Aha, przecież ja mam Leona w teamie, dobra. No nie, czy ten Leon coś porobi? Leon jest... Dobra, ja muszę cofnąć, bo jednak jest problem z tą Jessie. Ponieważ to mega irytuje. Zaraz ją wypłoszymy stamtąd. Normalnie jakbym polował na jakąś zwierzynę. A poluję tylko i wyłącznie na Jessie. A jest tutaj coś, a są tutaj typy. No dobra. To niech se będzie tutaj, bądź w takim razie. Sobie postawiłem w bardzo ładny sposób. Tylko że tej Shelly się boję i tej Jessie, kurde. No super.
Aha! I ta Piper uciekła. Nie, no kurde, nie wierzę w to, że tyle... Ja pierdzielę, lol. Przecież to było tak blisko. Gdyby nie jej Power Cube, to ona by tam dedła. Normalnie by zrobiła deda. Kurde, miałem fajnie, bo miałem Leona w teamie. Jest lepiej troszkę, jak jest Leon w teamie. O mój Boże, czekajcie, bo mój fotel będzie skrzypić. Bo sobie źle usiadłem. Dobra, mamy teraz w tym momencie Gina w teamie. V C tutaj, o, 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 dobra. Bull tutaj jest. Ja myślę, że możemy go pojechać. Normalnie go możemy pojechać. Oj, super, super, super. Ej, Gene, co ty robisz? Kurde, gościu. No masakra po prostu. Dobra, idę niżej. Chociaż tutaj już Leon się... O nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, ściągniesz go? Tak jest, on ma siedem power cube'ów i to pa... No nie! No nie, no nie, no nie, no nie. Jak ona miała tak dużo power cube'ów szybko zebrała? Kurde mać. Mi się wydawało, że Leon miał trzy power cube, a ona miała siedem? Byli w tym samym teamie? No nie, patrzcie, z kogo nam dało. Znowu tego, tego samego gościa. Znowu z tym samym gościem będziemy grać. Okej. Dobra, V C R tu podnosi. Tak jest, tu jeszcze zrobi. Dobra. Dobra, znowu, znowu Piperki, które chcą nas zabić. Kurde, muszę cofnąć gdzieś, no bo... Tak, tu jest Bull, tu jest gdzieś Rosa. E, ciekawe z kim jest ta Piper. Dobra, w sumie mogę podejść od tyłu tego Bulla. Wezmę go od tyłu. Wziąłem Bulla od tyłu i tutaj gdzieś jest Rosa właśnie. No ty Piperka, no ty chcesz zginąć, ty chcesz zginąć. Czy ty chcesz zginąć? Zaraz zginiesz, gościu. Zaraz, zaraz zginiesz, gościu, babko. No ten... Wow, ten Gin jak zrobił, lol. Ja podniosę tego Power Cube'a. Ja podniosę tego Power Cube'a i go podniosłem. I o to właśnie chodziło, żeby go podnieść. Okej, Bibi. I Shelly w teamie. Złota mapa jest dziwna. Czy to nie jest jakaś nowa mapa czasem? E, czy ten Gin nam ściągał coś tam? Dobra, zaraz, zaraz. No, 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 no. Dawaj, dawaj go, dawaj go, dawaj go! Dobrze. Teraz tu rzucimy miny. Tak jest. Także teraz to już... Nie no, teraz na pewno będzie win. Teraz słuchajcie, będzie win i to jak cholera. Mamy tutaj miny na środku. Mamy dwanaście P R cube'ów i to jest naprawdę bardzo dużo.
Dobra, zaraz zabiję tego. Dobra, leży. Okej. Teraz możemy sobie tutaj stanąć. W tym miejscu, chociaż może i... Dobra, co tu jeszcze zostało? Ale mi zaburczało w brzuszku. O, oh yeah. Dobra. Ej, mamy, słuchajcie, wina. No i jest win. I to mi się podoba. Zarąbiście. Ale powiem wam szczerze, że mieliśmy mega dobry start. Mieliśmy bardzo dużo tych nowych power cube'ów. Dlatego tak nam dobrze poszło, nie? A teraz zobaczcie sobie. Teraz mamy tak, dwa power cube u góry po prawej stronie, więc ja tam szybko zmierzam sobie i sobie je po prostu podniosę. Joj, kurde! Aj! Chciałem coś zrobić bardzo fajnego, ale mi niestety nie pykło. I ten ból chyba tam depnął. W ogóle jesteśmy jeszcze my i kto jeszcze jest? Dobra, jak on załaduje ulta... Aj, kurde, no. To muszę teraz uważać. Dobra, bo teraz już może się cofać w tym momencie. Ale tu porobiliśmy. Ło! Super! Tylko że ja niepotrzebnie wyrzuciłem miny, ale przynajmniej to bo sobie odciąłem mu drogę, żeby nie szedł górą. Tak to właśnie zrobiłem. No nieźle. Wow, dwa winy. G G. Dlatego Gina Azroth Skies, czy jak to tam, G G, well played. Okej, dobra. Dwa szybkie winy na sam koniec odcinka. Nowe Power Cube wytestowane, zebrane, wszystko jest ok. Także pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę w górę, jeśli odcinek wam się spodobał. My widzimy się w następnym odcinku z Brawl Stars. Trzymajcie się ciepło, cześć. Pozdro, miłego dzionka, hejka.